Koszykarki C C C Polkowice zainaugurowały swoją przygodę z Euroligą. Niestety broniąca wywalczonego w poprzednim sezonie tytułu mistrzowskiego drużyna Perfumerias Avenida Salamanca okazała się lepsza i pokonała gospodynię siedemdziesiąt cztery do pięćdziesięciu dwóch. Do tego meczu nasze dziewczyny przygotowywały się w sposób szczególny.
Przygotowania na wideo, analiza dwóch meczów tego przeciwnika z gier przedsezonowych i już jutro będziemy dziewczyny zapoznawać z tym wszystkim, z indywidualnymi zagraniami zawodniczek i no, mamy nadzieję powalczyć i, i jak, jak najlepiej zaprezentować się przed naszą publicznością.
Pomimo dużej pracy, jaką wykonał zespół przed tym pojedynkiem, stawka ewidentnie sparaliżowała nasze zawodniczki. Co trudne do zrozumienia, najbardziej te, dla których rywalizacja na tym poziomie nie jest żadną nowością, czyli Ewantię Malci oraz Iwę Perawanowicz. Pierwsze akcje pojedynku polkowiczanki rozgrywały bardzo bojaźliwie, inaczej niż rywalki, wśród których prym wiodła Dewanna Bonner, trafiająca regularnie. W miarę upływu czasu gospodynie opanowywały nerwy i grały coraz lepiej. Nie miały jednak absolutnie nic do powiedzenia w strefie podkoszowej, gdzie niepodzielnie panowały wspomniana Bonner, a także Chorwatka Sonia Kireta. Po dziesięciu minutach przyjezdne prowadziły czternaście do dziewięciu. W drugiej kwarcie kapitalne zmiany dały Joanna Walich oraz Agata Gajda. Dzięki ich punktom polkowiczanki nie tylko zniwelowały stratę do rywalek, potrafiły nawet objąć jednopunktowe prowadzenie dwadzieścia pięć do dwudziestu czterech. Pierwsza połowa skończyła się ekwilibrystycznym rzutem Sharnee Zoll równo z syreną końcową. Piłka wpadła do kosza Hiszpanek i gospodynie na przerwę do szatni schodziły z zaledwie jednopunktową stratą. W czasie przerwy odbył się konkurs rzutów za trzy punkty. Trójka kibiców próbowała kopiować wyczyny koszykarek. Wychodziło to średnio, a zwycięzcą okazał się pan Zbigniew Wiznerowicz, który w nagrodę spędzi wraz z żoną dwie noce w hotelu Majestic w Karpaczu. Po zmianie stron nadal mecz był bardzo wyrównany, jednak w miarę upływu czasu zespół Salamanki powiększał przewagę. Nie była ona znacząca, ale jednak to Hiszpanki przez cały czas kontrolowały przebieg wydarzeń na parkiecie. W końcówce trzeciej kwarty polkowiczanki nie potrafiły zatrzymać znanej na polskich parkietach z występów w Wiśle Can-Pack Kraków Marty Fernandez, która trafiała seryjnie z dystansu. Nijak do kosza wstrzelić nie mogła się za to Malci, która próbowała rzutów z dystansu wejść spod kosza, ale nie wychodziło jej nic. Co więcej, zanotowała także cztery straty, najwięcej w całym zespole. Jedyne dwa punkty w meczu Greczynka zdobyła po rzutach osobistych. Także Iwa Perawanowicz miała olbrzymie kłopoty ze znajdowaniem drogi do kosza rywalek. Udało jej się jednak uzbierać dziewięć oczek i wielkich pretensji mieć do niej nie wypada. W ostatniej kwarcie naszym dziewczynom zabrakło sił, co przełożyło się na rosnącą przewagę ekipy z Salamanki. Gdy po siedmiu minutach ostatniej kwarty było sześćdziesiąt osiem do pięćdziesięciu, dla Hiszpanek stało się jasne, kto wygra to spotkanie. Ostatecznie polkowiczanki przegrały pierwsze euroligowe spotkanie pięćdziesiąt dwa do siedemdziesięciu czterech.
Szkoda, bo, bo tak nie musiało być do końca. Ja nie mówię, że musieliśmy dzisiaj zawody wygrać, bo, bo jednak było widać te parę punktów, te trzy, pięć oczek cały czas przez trzy kwarty e, e, zespół Salamanki prowadził. E, nie było to dużo, ale jakby cały czas minimalnie kontrolował to cały czas przebieg spotkania. W tym ostatnim spotkaniu, e, w tym ostatniej kwarcie, przepraszam, e, no, zdominował deskę.
Łatwe punkty i w tym momencie, w momencie kiedy zagęszczaliśmy strefę podkoszową, wpadły, wpadły również trójki i to spowodowało, że w tej czwartej kwarcie po prostu padliśmy. E, tym niemniej no, trzy kwarty, z trzech kwart mogę być zadowolony, zadowolony powinien być z całego meczu, bo, bo, bo czterdzieści minut gra się w basket. E, widać było, jak przeżywały te zawody dziewczyny, widać, że były zastosowane, potrafią na pewno o wiele lepiej grać niż to, co pokazały.
Zgodzi się pan z tym, że te nasze największe gwiazdy, mam tutaj na myśli przede wszystkim Ewantię Malci, dzisiaj po prostu zawiodły. No mecz no niezbyt dobry to jest bardzo łagodne określenie.
No, liczyłem na to, że, że, że tych parę trójek gdzieś tam nam pomoże na wodzie, w tym momencie łatwiej grałoby się pod koszami, ale jeśli, jeśli no, no, no nie wpadło, to trudniej, trudniej w tym momencie zagęściły jeszcze bardziej strefę podkoszową i pod koszami tych punktów no trudno nam było pozdobywać. Jedyna szansa była na wodzie, na to bardzo liczyłem.
Ale można powiedzieć, że pierwsze koty za płoty, bo ewidentnie na początku, a także w kolejnych fragmentach było widać, że trochę dziewczyny ten stres odczuwały związany z tym, że to jest Euroliga, to jest zupełnie inny poziom.
Ja cały czas e, próbowałem wywierać taki spokojny, spokojną reakcję, spokojnymi reakcjami, takim luzem, uśmiechem, to żeby, żeby przyjmowały. To jest pierwszy mecz, to jest tylko mecz. Tych meczy jeszcze będzie wiele. E, tym niemniej to można sobie opowiadać, to trzeba przeżyć. To trzeba te doświadczenia zdobyć, a dopiero potem reagować e, zdecydowanie inaczej.
Poziom na euroligowych parkietach jest znacznie wyższy niż w rozgrywkach Ford Germaz Ekstraklasy. Tutaj gra się zupełnie inaczej. Nie można pozwolić sobie choćby na odrobinę przestoju.
Zapłaciłyśmy frycowe przede wszystkim trzecią kwartą. To za... Trzecia kwarta nam nie wyszła, one stanęły strefą, nie mogłyśmy sobie po... nie mogłyśmy poradzić. Były wolne pozycje, no nie trafiałyśmy, no one wykorzystywały, grały kontrę. Myślę, że to było i to był taki kluczowy moment w całym meczu. Chociaż sam wynik nie oddaje tego, co się działo na boisku. No myślę, że dwadzieścia punktów to trochę za dużo, jak na pierwsze spotkanie.
No bo te dwadzieścia punktów to właściwie zrobiło się w tej ostatniej kwarcie, bo tak cały czas było kilka punktów różnicy.
Cały czas się utrzymywało około dziesięciu, dwunastu, schodziłyśmy do ośmiu. No niestety, no nie udało się. Mam nadzieję, że następne występy będą troszeczkę lepsze. Mamy teraz przed sobą Turcję, będziemy się przygotowywać. Jeszcze ważne, mamy przed sobą mecze w lidze. No.
Taka straszna ta Euroliga chyba nie jest.
Myślę, że nie jest straszna Euroliga, tylko naprawdę to są zupełnie inne zawody, to są troszeczkę, troszeczkę inaczej się gra, inni sędziowie. No trzeba, trzeba powoli, powoli w to wchodzić. Mam nadzieję, że będzie coraz lepiej z następnym meczem.
Rozpoczęty niedawno sezon jest dla naszych koszykarek bardzo intensywny. W czwartek zainaugurowały rozgrywki Euroligi, a już w sobotę rozegrają kolejny mecz Ford Germaz Ekstraklasy. O godzinie siedemnastej czterdzieści pięć zmierzą się z Artego Bydgoszcz.